Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Wróciłem właśnie od sąsiada, skończyliśmy nagrywać, znaczy właściwie mieliśmy poprawki, bo mi się nie podobało, no, czyli skończyliśmy nagrywać wstępniaka do ekskluzywów Atari 4150. Dzisiaj było grubo, <laughs> dzisiaj było grubo, jeżeli chodzi o kaskaderskie nieprzewidziane akcje. Tutaj, ja Wam to tak pokażę, żeby też było widać, że mam bicka jak 150. O, patrzcie, o. Tutaj <laughs> zostałem ranny w ogóle. Zaplanowaliśmy pewne ujęcie i no, sąsiad źle wyliczył siłę w pewnym momencie i nie potoczyło się według scenariusza, <laughs> jak żem wypiździł tam, no ale przynajmniej na szczęście było nagrywane i zdecydowaliśmy się na to ujęcie, także mam już wszystko. No problem dalej mnie blokuje niestety oko, szczypie mnie jak cholera. Takie akcje mogę z sąsiadem nagrywać, no bo to jest na polu, w garażu, nie patrzę w żaden tam monitory, ekrany i da się przeżyć, ale generalnie oko mnie jeszcze napierdziela. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie jakieś tam słowa pocieszenia, za życzenia zdrówka w komentarzach. Nawet komodorowcy mi życzą dobrze. I tu Wam jeszcze tak szybciutko tylko powiem, że mam w robocie taki pakiet medyczny wypasiony, 300 miesięcznie kosztuje. Dzwonię generalnie tam na infolinię PZU. No i umawiają mi wizytę u na przykład okulisty. No i za pierwszym razem udało się zadzwonić, błyskawicznie, pyk, SMS, tu następnego dnia. No i pojechałem z tym okiem, pani mi tam przepisała te antybiotyki, ale powiedziała, że jak nie pomoże w ciągu 5 dni, no to mam jeszcze tam raz się do niej umówić, no i po prostu spróbujemy coś innego. No zaczęła od antybiotyku Tobradex, który powinien podziałać. No ale nie podziałał. No to dzwonię tam dzisiaj znowu, ale niestety nie odebrała konsultantka, tylko odebrała asystent, nie ma, <laughs> multimedialny chciałem powiedzieć, asystent, jakiś tam asystent głosowy, to się nazywa tak, asystent głosowy Weronika. No i mi już się ciśnienie podnosi, bo nienawidzę takimi czymś gadać, ale prawdopodobnie dlatego, że jest 30 kwietnia, no to dużo tych asystentów w tych call centerach pobrało sobie wolne, no ale to już byłem zmuszony. Czy chcesz się umówić na wizytę u lekarza? Nie, pizzę kurwa zamówić, <laughs> nie? No to tak, powiedziałem. Czy chcesz wizytę u specjalisty? Tak. Jaki to ma być specjalista? Okulista. Czy wizyta jest pilna? Tak. Przeszukuję bazę danych. I teraz Wam podaję, jak to rzeczywiście w czasie rzeczywistym trwało. Przeszukuję bazę danych. Nie znalazłam <laughs> wolnych terminów. No, serwery tam mają przekozackie, przekozackie. No i jeszcze wcześniej mnie tylko zapytała, czy pamiętam, czy mogę podać nazwisko lekarza, do którego chcę ten. No to tam podałem nazwisko pani, no i wtedy przeszukiwała tą bazę danych, nie znalazła. No i przekierowała mnie do konsultanta takiego normalnego, ale to przekierowanie zakończyło się rozłączeniem połączenia, ale mija tam jakiś czas, nie wiem, parę godzinek chyba, no dzwoni telefon z Warszawy, odbieram słuchaweczkę, no i pani z PZU dzwoni, no i mówi, że otrzymała tutaj zgłoszenie, no i ma już dla mnie wybraną tutaj w Bielsku Białej klinikę. No mogą mnie zobaczyć, mogą mnie przetegować, zbadać. Proszę pana, proszę sobie zapisać termin, godzina 14, 27 lipca.
No mi się już, wiecie, jak jestem nerwowy, mi się już tam dźwigło, ale jeszcze spokojnie mówię do tej pani, muszę, panią, rozmawiałem przed chwilą z pani wirtualną koleżanką, mówię, i zaznaczyłem, że jest pilna wizyta. Proszę panią, mnie tak oko szczypi, tutaj troszeczkę kłamałem, żeby tam, no podnieść taki dramatyzm sytuacji. I mówię, mnie tak oko szczypie, proszę panią, że ja nie potrafię funkcjonować normalnie. Ja nie potrafię patrzeć, oglądać, chodzić, jeździć autem, nic. A pani mi mówi 27 lipca, to po co było to pytanie, czy pilna wizyta? Tak już do niej powiedziałem. Ona do mnie, że tam nie było zaznaczone, że nie pilna. No to mówię, to po jakiego grzyba ja gadam z asystentami multimedialnymi, głosowymi, którzy nie potrafią zanotować rzeczy? No to proszę się tutaj nie niepokoić, ja postaram się coś znaleźć, oddzwonimy do pana. No i tak czekam, nie wiadomo, czy się uda, żeby to w czwartek było, bo chciałbym, jutro jest wolne 1 maja, mam nadzieję, że na czwartek się uda. Już tam podałem im więcej miast do wyboru, żeby kombinowali. Dobra, nieważne, nieważne. Konkurs, moi drodzy. 4 minuty was zagadałem. To sobie mogliście sobie przewinąć na czwartą minutę od razu, jak nie chcieliście tego słuchać. Na kanale coraz więcej subików. Właśnie sobie to przed chwilą kalkulatorem policzyłem statystyki z ostatnich 28 dni. Przybywa mi 1,89 suba dziennie. Także zapierdziela i zbliża się piękna, okrąglutka, fantastyczna liczba 2600. I w związku z tym postanowiłem, nie mogę Wam wszystkiego teraz powiedzieć. Potem Wam powiem, co Wam powiem później. Na koniec tego filmu. Postanowiłem zrobić konkursa. Konkursa właśnie na zbliżające się 2600 subów. I w konkursie tym będzie fantastyczna nagroda dla tego, kto wygra konkurs. Nagrodą tą będzie, uwaga, będzie PlayStation 1 z padem, z kartą pamięci i z kabelkami potrzebnymi do odpalenia i jeszcze z grami. I jeszcze z grami. To będzie taka nagroda, taki PlayStation szaraczek, oryginalny, nie żadna podróbeczka. I jeszcze Wam powiem, że to jest taki PlayStation po tuningu. Po tuningu, że wiecie, że verbatimy czyta, TDki, wiecie o co chodzi, nie? Wszystkie kopie zapasowe. Także naprawdę takie PlayStation i wszystko czyta. Wszystko czyta. Przetestowane, wszystko czyta. No i co trzeba zrobić, się zastanawiacie, żeby teraz wygrać takie PlayStation od Atari Retrofana? No to już Wam mówię. Musicie odpowiedzieć na dwa proste, ale to zarypiście proste pytania. Przy czym pierwsze pytanie jest proste, a drugie jest proste tylko dla osób, które są moimi wiernymi widzami. Ci, co są niewiernymi widzami, no to będą mieli zdecydowanie trudniej. To będą dwa pytania, zaraz je powiem. Jeszcze jest taka rzecz. Na pytania nie odpowiadacie w komentarzach. Te komentarze z pytaniami będą od razu kasowane, żebyście nie podpowiadali innym, bo potem komodorowcy to wykorzystają, skumają się na tych wszystkich swoich forach i będą szturmowo odpowiadać, żeby to jakiś komodorowiec wygrał tego PlayStation. A wiemy, że nie może wygrać komodorowiec, tylko musi atarowiec wygrać. Także wysyłacie mi na maila, a w komentarzach tylko piszecie ze swojego nika, że wysłaliście maila z odpowiedzią. Maila wysyłacie na atariretrofan@gmail.com i uwaga, Teraz pytania. Pierwsze pytanie to łatwe. Dlaczego? To jest pierwsze pytanie. Pierwsze. Tu się też pojawi napis za chwilkę, na dole. Pierwsze pytanie. Dlaczego, jak myślicie, konkurs jest na 2600 subów, a nie na przykład na mniej, albo na więcej, albo na 2000? Czemu jest akurat na 2600 subów? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie. Tutaj teraz Wam, uwaga, wyświetli się teraz zdjęcie. Ono będzie przez chwilę, żebyście się mogli poprzyglądać, jak ja teraz będę gadał. Kto, to jest te prosto nieproste pytanie. Kto jest polskim ninją subem zero? To jest te drugie pytanie. Także odpowiedzi na oba pytania wysyłacie do mnie na maila. I teraz jak będzie wyglądać wygrywanie tego PlayStationa. Konkurs trwa do momentu osiągnięcia 2600 subów. Czyli jeszcze macie, no licząc po tym 1,89, to będzie wciul czasu, bo to no, trochę jeszcze mi brakuje. Myślę, że, bo to lawinowo mogą się posypać suby, może być krócej, może nie być krócej, ale macie jeszcze trochę czasu. No i jak już wybiję 2600, to dokładnie tego dnia, którego wybiję 2600, kończymy konkurs i ja tego dnia wieczorem urządzam live'a. Na tym live'ie najpierw pokażę, że te PlayStation działa, że wszystko wczytuję i oryginały, i verbatimy. Tutaj na tym moim centrum dowodzenia sobie to pokażemy. No i też będę miał taką karteczkę już wydrukowaną, przygotowaną ze wszystkimi, którzy napisali mi maila. Sobie to potniemy na takie malutkie kawałeczki, wszystko potegowuję, wrzucę do bębna maszyny losującej, a potem na live'ie włożymy tam łapkę, zamiąchamy, no i wylosujemy tego, co wygra PlayStationa, szaraczka w pełnym komplecie działającego, eleganckiego od Atari Retro Fana. No. Tyle Wam chciałem powiedzieć, także czekam na Wasze maile, czekam na dobre odpowiedzi. Pamiętajcie, nie pisać w komentarzach, nie podpowiadać komodorowcom, bo te plemię jeszcze tak zrobi, tak jak mówiłem, żeby to przechwycić te PlayStation. Nie możemy do tego dopuścić. No. Tyle. Mam ranę, <laughs> mam niedziałające oko, ale konkursy robię. Dobra, trzymajcie się, hej.